Hejo, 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 witam Was na tym kanale. A dzisiaj zrobimy sobie przegląd mojego całego sprzętu. No to nie tylko tu, bo i też tam. I tam. Tam o. Dlatego jest go dosyć, Boże, ja nie umiem mówić. Dosyć sporo. Ogólnie można trochę dziwnie słuchać, bo mam mikrofonik. I czekajcie, bo nie wiem, czy mi coś się ustawi, bo ja mam statyw i lampę mniej widać. Czekajcie, bo ja się tym nie umiem obsługiwać, okej? O, jaśniej jest chyba. Dobra, może tak być. I na początku wyjmiemy sobie koniki. Nie pytajcie po prostu, czemu ona jest osiodłana, ale byłam po prostu na niej na treningu i po prostu nie zdążyłam jeszcze rozsiodłać, dlatego no. I ona ma na sobie takie ładne ogłowie, wodze i ma napierśnik. Obok. Dobra. Jest też misiunia, która ma taki piękny niebieski kantarek w zamówieniu od Ktychy Jagoda. Bardzo Cię pozdrawiam, jeśli to oglądasz. I tutaj taki do tego w zestawie czarmsik, taki pączek. Czekajcie, mi trochę oddalę kamerę. Dobra. I też idzie tutaj z boku. Dobra, więc tak. Jest coś takiego. To jest dostępne w Pepco. Mam takie tutaj dziurki. To jest dostępne w Pepco, to można zawiesić, można to odpiąć, dlatego bardzo fajne. Ja tutaj w ogóle nie wiem, co to tutaj robi, dlatego to też tam sobie na ten. I tutaj mam lizawki i smaczki. Tutaj są z boków. No nie wiem, czy tego nie dać tutaj. Ale dobra, jak na razie było tutaj, to niech sobie zostanie. Są szczotki. To jest kopystka. Wiecie, że tym robię tak o, a potem tym czyszczę, bo tak naprawdę to jest takie najbardziej podobne do kopystki, jeśli wiecie, jak wygląda kopystka. Dobra, następnie mamy szczotkę do włosów. Szczerze, ona w ogóle nie wyrywa i przypatrzcie się jej i wyobraźcie sobie, czekajcie, bo ja, o, że z tej samej firmy, z tego samego sklepu, w tym samym kolorze ma swoją szczotkę do włosów. Patrzcie. Tu jest ta sama firma po bokach. Tu Tu jest firma. I tutaj jest, czekajcie, widać, o, jest ta sama firma, dlatego bardzo Wam polecam, to jest moja szczotka. Ona w ogóle też nie wyrywa im włosów, dlatego super. Jest taki grzebek. Nie wiem po co, ale szczerze nie wiem, czy on w ogóle miał tutaj iść, bo nie, ja mam taki inny grzebek, zaraz Wam go przyniosę. Znaczy, ten grzebek jest do prawdziwego konia, ale ja mam szczotkę do prawdziwego konia, do grzywy, więc ten grzebek w sumie mi nie jest potrzebny, dlatego po prostu wezmę go tutaj, już po niego idę. Jestem, a więc tak, to jest taki grzebek. Możemy sobie go odczesać. Ja go nie biorę do stajni, dlatego że tak naprawdę ja mam szczotkę, a poza tym no wątpię, że mi się przyda. Ewentualnie go wezmę na kolonię, bo wtedy jak będziemy po prostu robić pielęgnację, to on się wtedy może przydać do takiej ładnej, wiecie, rozczesywania grzywy. Wiecie, on się wtedy może przydać, ale tak na razie, jak on jest czysty, no to weźmiemy go sobie do Hobby Horse'ów. Czekajcie, weźmiemy mi się, bo ona ma w połowie, bo ja tak, o kurde, szarlotka spadła. Tak w połowie, bo ja tak właśnie chciałam zrobić, że warkoczyk, wolna część włosów, warkoczyk, wolna część włosów. To przetestujemy sobie tutaj. Zobaczcie. Ani włosa jej to nie wyrwało. Dlatego bardzo super, są takie wtedy ładne, rozczesane. Jeszcze możemy tutaj spróbować. O. Też nie wyrwało ani włosa? Jest super. W ogóle ona ma takie fajne włosy. Bo czekajcie, bo też jej spadło. Kochana moja. Dobra. Lecimy dalej. Tu jest też szczotka taka w ogóle. Nie czekajcie, czemu to jest kurz. Fuj. To jest kurz. Patrzcie, co to było. To jest, nie wiem, co to jest. Ale to na pewno nie jest z konia. Że jakby z Hobby Horse'a. Dziwne, dziwne. O, z tyłu też to jest, a z tyłu w ogóle nie czesałam, więc to jest dowód, że to nie jest Hobby Horse'a, tylko po prostu to jest takie, wiecie, to jest taka twarda, widzicie, że tego tak to ciężko twarde jest, a to takie mięciutkie. To ogólnie do czyszczenia. Boże, jestem kurzu.
Boże święty. No tak. Mamy kantarek. On jest padokowy, dlatego że on jest duży na misie. On jest ogólnie padokowy, ale za niedługo jak będę miała trzeciego hobby horse'a, to po prostu możliwe, że on będzie dobry, on będzie szczęśliwy, więc może to będzie pasować. Tylko się ładnie skomponuje. Bardzo go lubię, on jest dla misi teraz taki padokowy, bo wiecie, jak ona sobie na padoczek ma taki luźniejszy kantarek, a nie taki, wiecie, to będzie na nacisu. To jest ogólnie do jazdy i to miał być o głowie. To jest kantar. Ja już to jak ja w tym jeżdżę, no to ja się bawię, że to jest po prostu o głowie. Mimo tego, że to nie jest o głowie, ale no trudno. Trudno, no ja się po prostu bawię, że to jest zawsze o głowie, mimo tego, że to nie jest o głowie, to no wiecie. Ale dobra, trudno, bo to będzie było z nią w zestawie. I jeszcze mam taki piękny kantarek, który się chyba zepsuł. Nie, czekajcie. Taki piękny z futerkiem kantarek. Jest super i do niego jest charmsik. Taki żółwik i taki listek. Oj, chwila. Zaraz jak tu wszystko wyjmiemy, to tę scenę musimy poprzecierać. Teraz w sumie chyba pójdziemy do tych tutaj trzech skrzynek. Trochę przybliżyłam kamerę. Zacznijmy sobie, co jest w tym. O! Tutaj się już zrobi ciekawie, moi drodzy. Mamy naczółeczek, taki piękny. Taką kokardkę. Tutaj się wkłada taką, wiecie, tę taką szpilkę i można przyczepić. Słuchajcie, nie wnikajcie, ja miałam 9 lat, jak to robiłam, albo nie, chyba 10. No nie pamiętam, ale ja nie umiem szyć, znaczy no może trochę. Wiem, że nie wyszło mi to, no ale moi drodzy, to było moje pierwsze podejście. Są nauszniki! One są takie brzydkie, ale czekajcie, weźmiemy Szarlotkę. Szarlociu. One są na nią dobre, bo ja je specjalnie robiłam właśnie na nią, żeby to było dla niej. No nie wyszły, nie powiem, nie powiem. <laughs> Trudno, no wiecie, no. Różnie bywa, no. Chodź, Szarlocie.
O, tutaj. To. Hop, hop. Kurde, co jest? O. Hop, tu. A one nam pasują. Nie wiem, jak to wygląda, ale słuchajcie, jak tutaj się zepnie, to to serio będzie wyglądało ładnie. Ja po prostu wtedy jeszcze nie umiałam szyć, ok? Docencie to. Ja to dalej nie umiem, ale dobra. Mamy też te piękne nauszniczki. Takie niebieskie. One akurat są też kupione. One są kupione. Takie. Super one są, naprawdę. Kocham te nauszniki. Nie wnikajcie, czemu to jest takie, ale po prostu nie mam innego. Potem to wszystko poprzecieramy chusteczkami. Dobra, następnie lecimy z tą. Dobra, na początku mamy taką lążę. Taka podwójna ląża, ona się rozciąga. Bardzo ją lubię. Następnie tutaj jest dużo rzeczy, które sama robiłam. Tutaj mamy uwiąz. Taki. Ten akurat mi zrobiła moja mama. On jest tylko, wiecie, taki na takie różne przetrzymanie konia, wiecie, taki mały, krótki, na takie różne przetrzymanie konia. Tu jest taki. Mam też takie chude. Takie. Taki. Ale go muszę wywalić, bo nie lubię go. Dlatego po prostu zdejmę tylko z niego karabinczyk. O. Szczerze, ja to chyba zrobiłam na gumkę. Znaczy ja go nie lubię po prostu. O, karabinczyk to pójdzie do wywalenia. I mamy free karabinczyk. Dobra. Ale tak, następnie mamy... To jest takie do przywiązania też. To jest takie, o. O! Ten uwiąz bardzo lubię. To jest mój, naprawdę bardzo go lubię. I ostatni no to taki o.
I tylko mamy od niego pudełeczko. Ostatnie te pudełko. Dobra, mamy. O Jezu, to są takie spineczki. Dlatego, że wiecie, ja kiedyś ogólnie robiłam taki ładny jakby pokaz mody z koleżanką. Znaczy nie pokaz mody, ale ogólnie tak ładnie ubieraliśmy koniki. Bo szykowaliśmy taki a la rajd, coś takiego i po prostu wiecie, było to potrzebne. Tutaj w ogóle, patrzcie, co ja znalazłam, ja z tego robię uwiązy. Patrzcie. Ja normalnie mogę przypiąć i robić uwiąz, bo to jest taki inny karabinczyk. Oj, to idzie ciężko, ale to, patrzcie, to idzie łatwo. To super. Prawda. Patrzcie, ile mamy wolnych już. Potem nagram filmik, jak robię właśnie uwiązę. Taką spineczkę. A tutaj takie dwie gumeczki. I również takie opakowanie z takimi gumkami, bo wiecie, zawsze się przyda. Takie pudełeczko. Dobra, teraz lecimy tutaj. Tak, jest tego jeszcze więcej. Dobra, mamy takie coś na padoczek, to ma siateczkę. To jest taki halter z siatką. Tu ma otworek na warkoczyka i tutaj na uszy. Jest mega fajny, ponieważ wiecie, koń wtedy tu jest na pyszczek, a tutaj normalnie wiecie, mu nic w oczy nie lata. A tutaj taki czarny kantarek. Za niedługo też może zrobię unboxing, jak mi przyjdzie jeszcze nowa paczka właśnie takimi rzeczami do chychy. I tutaj z boku są też, no to kordeo, o Jezu, takie kordeo, halter, on jest szarlotki. I tutaj moje kordeo też na szarlotkę, bo jest takie małe. Tutaj mam w ogóle takie pudełko z takimi charmsami. Tu też sobie włożę potem te różne karabinczyki i takie te, co mam. I jeszcze to, i tam jeszcze takie jedno pudło, dlatego to może dam sobie po prostu tutaj, będę sobie stąd brał. Klasyczne, o Jezu, o, klasyczne wodze, takie czarne, takie wodze, tylko że takie fioletowe, mam takie skórzane, tak?
Takie cienkie wodze. Takie skórzane, brązowe. I tutaj jest dereczka, którą też szyłam dla Szarlotki. Nie jest idealna, ale wiecie, tak na pierwszy raz szycia sama derki, no to super. I tutaj derka Misiuni. Ogólnie Szarlotka ma dużo rzeczy, które ja sama jej robiłam, dlatego że bardzo, bardzo ciężko znaleźć jakąś rzecz na jej rozmiar, ponieważ jest bardzo mała, więc po prostu wiecie, ja dużo też sama zrobiłam i no. Tutaj mamy jeszcze jakieś baty, nie baty, ale to niepotrzebne. O! Odżyweczka. Słuchajcie, woda dla ona się bardzo często właśnie przydaje do różnych rzeczy. Tu jest napisane, mamy skład. Woda mineralna zimna, dobra dla koni. Słuchajcie, nie pytać, ok? Mama mi kiedyś dała gąbki. Ja ogólnie lubię, bo ja często się bawiłam z koleżanką, tam jakby tak na podwórku. I wiecie, tak one tam stały na tej ziemi, raz było mokre, wiecie, ciągle w ziemi, no wiecie. I po prostu potem właśnie brałam tą wodę i tak czyściłam jakby od dołu. I najlepsze dla koników jedzonko. Tu jest całe jedzonko. I ogólnie ja już wam tego nie będę przedłużać, bo zaraz to będzie trwało 20 minut. Dlatego po prostu zrobimy tak, że ja pstryknę palcami i zaraz wiecie, wszystko ładnie poukłada i wam po prostu pokażę, jak to ułożyłam. Więc raz, dwa, trzy. Tak się prezentuje. Ja naprawdę jestem, ja już ogólnie skończyłam i jestem siebie bardzo zadowolona. I zaraz wam pokażę, jak to wszystko wygląda. No, moi drodzy, to jest w tym samym miejscu. I tutaj ogólnie dałam szczotki, tutaj są kantarki. I tutaj będę robiła taki napis. Chyba tych muchomorach tutaj zrobię napis. I może moja mama się zgodzi, żeby tutaj też dać jakieś takie wieszaki i ogólnie. Tutaj to są te lizaweczki. O, tutaj są dwa takie haltery. Jest kordeo, drugie kordeo i tam są, tutaj wiecie, jest ta odżywka, ta woda, te gąbeczki i jedzonko i tam są czarmsiki. Moje kochane, czekajcie, pokażę wam. O, te moje czarmsy.
I tutaj są derki, jest jedna ląża i dalej są, jak to się nazywa, wodze. Tu tam są klimaty i takie tam. Tutaj są nauszniki na czułek i ta kokarda. Tu są tak samo wiązy. I tutaj są takie do włosów. I zaraz tutaj jeszcze wsadzę hobby horse. Moi drodzy, to się prezentuje mega ładnie. Mi się to mega podoba i ogólnie bardzo Wam dziękuję za oglądanie, bo no ten filmik był długi. I widzimy się w następnym. I to może będzie ten odcinek, gdzie po prostu będę robiła takie różne jakieś uwiązy i wiecie, takie różne rzeczy do chychy. Więc bajo!